Witajcie. Dzisiaj ruszamy z Kep, małego nadmorskiego miasteczka. Kierunek Phnom Kbal Romeas, wapienne wzgórze ukryte wśród kambodżańskich pól. Słynie z jaskiń, które pamiętają ludzi sprzed tysięcy lat. Bez przewodnika, bez planu, tylko my, nasz skuter i ciekawość. Droga z Kep to mieszanka asfaltu i kurzu. Mijamy plantacje pieprzu, palmy cukrowe i dzieci, które machają z drogi. Po kilku kilometrach asfalt się kończy i zaczyna prawdziwa prowincja. Cicho, gorąco i bez pośpiechu. W oddali widać wapienne skały Phnom Kbal Romeas. Zostawiamy skuter w cieniu i idziemy w kierunku wejścia do jaskini. Na miejscu nie ma żadnej bramy, biletu ani przewodnika. Po prostu ścieżka między skałami i wejście w ciemność. Wokół cisza, tylko śpiew ptaków i odgłos świerszczy. To miejsce nie jest przygotowane pod turystów. I całe szczęście.
Dotarliśmy do następnych jaskiń, tych bardzo popularnych, gdzie praktycznie wszyscy, którzy są w Kep i w Kampot, docierają. Tak. No my też za chwilę będziemy się wspinać. <laughs> Szczególnie ty, tak. Aha.
Jak ja dam radę, to wtedy ty dasz radę.
Tak jest. Także jest fajnie, jesteśmy w drugiej jaskini. Oh.
Yeah, thank you.
Yeah, thank you. Take care.
Yeah, take care today.
See you in a V R cafe.
Yeah, yeah, see you. Uh, one hour I go there.
Yeah.
Yeah, finish my tour. <laughs> Okay, brother. Uh, you did a guide.
Hey.
We go inside the cave.
No, we just going just a little bit and we are back.
Uh.
<laughs> Because we were in the different cave right now.
Uh-huh.
It was so exhausted, so just we want just a little bit here and we are back.
Thank you.
No zapytaj się go.
Trafiamy na małą kapliczkę. Kilka kadzideł, posążek Buddy, kwiaty. Czuć tu spokój, jakby czas zwolnił. Nietoperze śmigają nad głową, a w oddali słychać kapanie wody. Phnom Kbal Romeas to ma w sobie coś mistycznego. To nie muzeum, to żywa przestrzeń między naturą a człowiekiem.
My mamy latarkę. O hej, czyli jakbyśmy chcieli z przewodnikiem, to pięć dolarów, ale nie dzisiaj. Na razie sobie się przejdziemy.
W środku uderza delikatny chłodek i zapach wilgotnych skał. Światło z zewnątrz znika, a ściany lśnią w świetle latarek.
Znowu tutaj piękne jaskinie.
Ach.
Możesz oświetlić?
Już oświetliłem, także... O. O, napr- naprawdę robi wrażenie.
O.
To naprawdę robi wrażenie. Muszę ci powiedzieć, że jest
Nie no.
pięknie. Chwila dla fotoreporterów na robienie zdjęć i filmów.
Te odgłosy to chyba... Nie to chyba.
Wow. No to robi wrażenie tutaj. Za chwilę wam pokażę tak, jak wygląda, jakby ta skała, ona wisiała w powietrzu.
Pewniej, dlatego że on wie, gdzie nas poprowadzi.
Tak, ja wiem, wiem. Przyjedziemy sobie tutaj następnym razem. Na razie tylko taki mały rekonesans.
Bo warto z przewodnikiem.
Tak.
Dlatego, że więcej się zobaczy.
O, jaki fajny powiew.
Mamy doświadczenie po tamtej jaskini.
Tak. Fajny powiew wiatru jest. Wow.
No tu jest też fantastycznie.
Wow. Jak tu niesamowicie wygląda wszystko.
O wow, jaka ściana.
O, słychać cykady. O, tam ktoś chodzi. Widać światła. Ludzie idą, wiesz?
Mhm.
No to, to już jest droga dla ciebie.
Ja tylko na kawałek tutaj wejdę.
Ale ta ścieżka biała, widzisz tak?
Tak, widzę. Wiesz co, tutaj można przejść. Faktycznie można przejść. Jest bardzo fajnie. O, właśnie ludzie idą. Także będzie widać, w jaki sposób oni tam przechodzą.
Pełno jest, wiesz,
Nie mogę.
Spotykamy małą grupę turystów z przewodnikiem. Opowiadają, że przyjechali z Kampot, żeby zobaczyć jaskinię z lokalnym przewodnikiem z Klimbodii.
O, gdzie masz mikrofon?
Jaskinia ta to ich ulubiony teren. Wapienne ściany, naturalne filary, idealne warunki do wspinaczki. To dla nas raczej eksploracja niż sport.
Hello.
Patrzymy, słuchamy i chłoniemy klimat tego miejsca.
No, not yet, not this time. <laughs> How is the trip? Nice. Is difficult? Okay. No jak dla tych pań nie jest trudne, to dla nas tym bardziej. No dobrze, założyłem latarkę, czołówkę. No i teraz powinno być o wiele, wiele lepiej oświetlone. Widać nietoperze. Idziemy dalej.
Phnom Kbal Romeas to nie tylko jaskinia, to stanowisko archeologiczne. Odkryto tu ślady ludzi z epoki kamienia i fragmenty ceramiki, popiół z ognisk i warstwy z muszli. Szacuje się, że ludzie mieszkali tu nawet pięć tysięcy lat temu. Dziś miejsce to pełni też funkcję świątyni. Małe kapliczki buddyjskie przypominają, że duchowość w Kambodży ma wiele warstw.
No faktycznie bez latarek tutaj nie ma co szukać. O, i tu jest też widać prześwit jakiś. Tutaj te panie wyszły stąd. Zaraz zobaczę, jak tutaj się wchodzi i czy można tam zajrzeć. Tu jest tak wyślizgane.
Tak, następnym razem sobie przyjdziemy z przewodnikiem i sobie przejdziemy na...
Stój tam.
Poczek...
Zrobię ci zdjęcie.
Dobrze, poczekaj, muszę się wycofać, wyłączyć kamerę, a wtedy możesz sobie robić zdjęcia ile chcesz.
Jaskinia ta to miejsce, które łączy historię, duchowość i przygodę. Widzieliśmy jaskinię, spotkaliśmy wspinaczy i ludzi, którzy odkrywają to miejsce na swój sposób.
Takie y, promień słońca przebija przez otwór i tak wygląda, jakby ognisko się tam.
Tak. Dokładnie tak. Taki ładny mały punkt. Ojejku. Przejdziesz tutaj? Dasz radę?
Do ciebie?
No. Żeby tamtędy przejść, tutaj o, po tym, tym.
O nie.
Czy chcesz dołem iść? To idź dołem, a ja przejdę tutaj bokiem. Ja zobaczę, co jest tutaj jeszcze. I powiem ci, czy warto, czy nie warto. I faktycznie tutaj widać tą czaszkę. <laughs> Wiesz? Jakby faktycznie czaszka była. Takie wrażenie. Oczy się patrzą na ciebie. Jest wszędzie coś do zobaczenia, faktycznie. Też niesamowita skała. Wejdę na chwilę tutaj. Uuu, i nietoperze straszą. A tu faktycznie jest to przepaść.
Akurat przyszliśmy i widzimy, jak się pani wspina. Zaraz wam pokażemy. Jest coraz wyżej. O, brawo!
W jaskini widzimy kobietę wspinającą się po wapiennej ścianie. Asekuruje ją mężczyzna skupiony, trzymający linę.
I zjeżdża na dół.
Cisza, tylko metaliczny dźwięk karabinka i echo jej oddechu. To nie pokaz, to czysta pasja. W tym miejscu nawet wspinaczka wygląda jak medytacja.
Idziemy dalej. I tu jest ta dziura słynna. Wiesz? Mhm. Faktycznie dziura jest. Ale nie jest głęboka.
Nie, nie.
No nie, naprawdę nie. Tak, tutaj mają takie prowizoryczne schody, tak jak na innych filmach widać. Pełno guano nietoperzy. No, przejdziemy dalej. Kawałek. O, słychać, słychać nietoperze. I są pochowane, widać je. Jak podwieszone są pod, pod sufitem. Widzisz?
Widzę. Tu są te schody.
Tak.
Ustaw w kolejce na wspinaczki. O kurde.
No, pięknie jest.
No chodź, idziemy dalej. No to jest tylko takie, takie coś. I w zasadzie nic więcej nie ma tutaj.
To była nasza pierwsza wyprawa tutaj, bez przewodnika, na własną rękę.
No ładnie zielono, posadzone fajnie, papryczki właśnie.
Ale to dopiero początek. W kolejnej części wrócimy tu jeszcze raz, tym razem z lokalnym przewodnikiem, żeby odkryć głębsze partie jaskiń i poznać ich ukrytą historię.
O, jedzie sklep. O, jedzie sklep po najkrótszej drodze. Mijał wszystkie dziury.
Dzięki, że byliście z nami. Jeśli lubicie prawdziwe podróże, bez filtrów i scenariusza, subskrybujcie i do zobaczenia w drugiej części.